Therm Body Revive Golden to Twój nowy element wzmacniający dla skóry. Łączy technologię i łatwość obsługi w celu zwalczania celulitu. Urządzenie oferuje masaż podciśnieniowy i funkcję podgrzewania, umożliwiając kompleksową pielęgnację skóry w domu.
Masażer łączy nie tylko wysoką funkcjonalność, ale także elegancję i styl. Załączony luksusowy futerał chroni urządzenie, ułatwia przechowywanie i transport. Ponadto zestaw zawiera 5 różnych nasadek, aby masaż można było dostosować do różnych potrzeb i preferencji. Therm Body Revive Golden ma 10 poziomów intensywności, stosuje się na twarz i ciało z możliwością regulacji. W ten sposób znajdziecie idealny poziom intensywności, który pasuje Waszym potrzebom. Przed zabiegiem nałóż odpowiedni olej na skórę, który ułatwi poruszanie się urządzenia. Urządzenie działa delikatnie na twarz i oferuje delikatny, ale skuteczny masaż, który wspomaga krążenie i odżywianie skóry. Dźwięk staje się jaśniejszy, a oznaki starzenia się skóry są redukowane. Podczas łączenia masażu twarzy ważne jest wybieranie niższych poziomów intensywności, aby zapewnić bezpieczny masaż dla wrażliwej skóry twarzy. Na ciele masażysta działa poprzez intensywne stymulację skóry i tkanki podskórnej. Masaż podciśnieniowy skutecznie usuwa nagromadzone komórki tłuszczowe, co pomaga w redukcji celulitu. Używaj większych nakładek do większych obszarów, takich jak uda, pośladki lub brzuch, a mniejszych do ramion i łydek.
Urządzenie pobudza krążenie krwi i powietrza, co prowadzi do zdrowszej i promiennej skóry oraz aktywacji naturalnej regeneracji.
Możliwość wyboru temperatury w zakresie od 40 do 50 stopni pozwala dostosować masaż do indywidualnych potrzeb i preferencji. Ciepło także rozluźnia mięśnie i zwiększa efektywność masażu ciała. Regularne stosowanie masażera pomaga osiągnąć bardziej jędrną, gładką i elastyczną skórę.
Therm Body Revive Golden to wsparcie w codziennej pielęgnacji dla zdrowia i dobrej kondycji. Zmniejsz napięcie mięśni i ciesz się regeneracją.